Wielki światowy europejski puchar. Na co? Jak to dać? Losujemy kolony. Jeden się trafi. Mamy go z mapy aż do niego. Nie ma do kręciłem i to a to No i, i została usunięta. Niewylosowana. Holandia. Papa Holandia. No i już nie ma jej. Dobra, zostawcie suba i lajka. Dobra. Ja, jest, czyli ona nie będzie mogła grać. Ja to godzinę. Już przy... Szwecja, która zrobiła to nam mniej państw. Dobra. Kręci fortuny. W tym polu czterdzieści krajów. Islandia. Uje. Islandia. Usuwamy, czyli taki odległy. Z Francji. No, że ona wygra. Niestety. Był blisko tych państw. Alba usunąć. P D D ciekawe stanie. A ja was zapraszam na mój kanał. Zostawcie suba i lajka, bo się bardzo na ten odcinek. I jeszcze wspomniałem w Euro. Chyba już skończyłem. Dobra. Bo tak nie oglądam go euro, ale zobacz. Matce odpadł. Musiałem, bo zapomniałem, jak się to robi. Ach, dobra. Zaczynam. Koło fortuny nam Luksemburg. Ajaj. Musimy się pożegnać już z dwoma krajami Beneluxu. Została Belgia. Belgia mogła...
Nie widzi. I Czarnogóra została już. Gdzie Polska? Nie wiem, Polska, dobra. Taki imperialista Azji. Turcja, kurzyłem w nią, bo ona nie musi, bo ona jest euro, Euroazja, tak samo jak Rosja. Wierzyłem, liczyłem no moje. Ach. Polska! Nie! No i Polska. Papa. Czyli Polska na pewno nie może. Stresuje, wygra. A więc Norwegii. Już dwa skandynawskie kraje usunięte. Ojej. I Słowa. A te kraje są, nie zlewały się. Uff, proszę, oby kciuki. Został nam kraj bał, bałtycki. Litwa. Polska się też w to zalicza. Chorwacja. Ojej, Chorwacji. Pa. No. Jeżeli dotrwałeś do tego, to suba i lajka. Czasem Kosowo. Kosowo powstało w dwudziestym pierwszym wieku. Serbia nie musiała ich do gry. Kurde. Tak pa. Kosowo! Ale czad. Niemcy się dużo trzymają. Już nie ma krajów bałtyckich. Benelux jeszcze. Ale gdzie tutaj? Belgia. Może do finału. Trzymajmy. Jest, dobra. Mołdawii użyć tereny. Po prostu tak nie był tam do wygrania. Każdy ma szansę. Czym większa szansa na wylos Hiszpanii usuwa. Papa. Uff. Koło. Koniec. Super. Jak widzimy, bo tak mało reprezentacji.
Europejskiej. I Czesi polegli. Znicz dla Wielka Brytania, ja pili ci alianci Copa America, czyli dwie wyspy oczywiście. Mona oprócz, no bo ja nie zaliczam jakie jako no i Niemcy zawały. Usuwa koła losuwa Powanko. Bo dlaczego nie Bośnia i Hercegowina? Bo to jest dwa państwa, tu mówi się na to Bośnia. Dobra. Ukraina jest! Ukraina jakby. A. Uff. Bułgaria. Ach, ja P D. Skąd? No i już wszystkie na pewno suwamy. Ostatnie, ostatnie. Narodów: Grecja, Belgia, Portugalia, Finlandia, Dania, Białoruś, Austria, yy, Szwecja i Serbia. Zaczynamy tapowanko. Białoruś odpada na sam ja, jak cały czas jak zmniejszają się liczba państwa, tym większa szansa na dane państwo. Serbia się utrzymuje. I Grecja. Jak Didi. Nie wierzę. Kurde. Dania. Jest. Kto lubi stawia słupka. No, przechodzimy do tapowanka. Tapowanka, która się nie szyła. Tu tego zielonego zostało sześć.
Głowa odpada. No a no właśnie. Oj, te, ale tak się mówi. To państwo odpada. Tylko jeden. Trzy B stanie na poru i został państw, który nie na finał poda kurde. Nakujecie, znajdujcie, dajcie i kawę i por przegrywa. Co? Italia po finale przegrywa. No i Belgia z Oczywiście Belgia, a my się w następnym odcinku.